Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na mojej działce, z tej strony Convers Vlog. W dzisiejszym odcinku masa prac porządkowych, mam cały dzień na ogarnianie. Do tej pory w zasadzie ogarnąłem większość ogrodu, co zobaczycie w odcinku ze spaceru w czerwcu. Pokażę już, jak to wszystko ładnie wygląda, podsumowując, jakie prace wykonałem, a tymczasem zabieram się za porządkowanie tutaj altany. Przez te wszystkie moje roboty zaniedbałem troszeczkę tu porządek, zrobiłem składzik i muszę te palety i całą resztę słupków metalowych czy jakichś klamotów pozbierać, posegregować. Co do wyrzucenia to wyrzucić, a co do wykorzystania to przygotować sobie do następnych prac, jakie będę wykonywał. A jakie prace będę wykonywał? Na pewno muszę odświeżyć troszeczkę malowanie altany. Patrzcie, już ten impregnat, którym była pomalowana ciemny, praktycznie starł się i już prześwituje surowe drewno. Trzeba to zabezpieczyć, żeby kolejny rok i nie mieć problemów jakichś, nie wiem, z gnijącymi deskami czy z robalami. Dodatkowo przygotuję sobie już podłoże do szafy ogrodowej. Wykorzystam do tego celu takie płytki 50 na 50. Wyliczyłem, że powinno mi 8 płytek starczyć. 4 mam. 4 dokupiłem, akurat jakaś promka fajna była, chyba po 15 zł za sztukę płaciłem. Także żal było nie skorzystać. Także co? Jeszcze tutaj szybki rzut oka, co ja mam z tyłu do zrobienia. Wiadomo, te wszystkie śmieciory, pudełka, kartony. No i rurki po instalacji studni. Zresztą widzicie, trochę tego się nazbierało, trochę mam co robić. Zaczynam działać, a wam jakąś tam skróconą relację z tego udostępniam. Na tyle zrobiłem już porządek i zacząłem sobie szykować miejsce pod moją szafę narzędziową, ogrodową. Zwał jak zwał. Składzik będzie posadowiony na takich płytach 50 na 50. Tutaj już widzicie, zacząłem sobie brzeg układać, znaczy od domku. Na razie mam dwie płyty, jeszcze wejdą dwie i następnie ułożę sobie do tych płyt obok jeszcze płyty. Będzie to miało metr szerokości, czyli gdzieś dotąd, czyli będę miał jeszcze gdzieś jedną płytkę, która kiedyś mi tu wejdzie z boku. Na razie nie betonuję wszystkiego, zobaczymy, jak to będzie tu wyglądać. Być może ze względów praktycznych, może kiedyś to tutaj wyłożę do końca tymi płytami. Na ten moment potrzebuję utwardzić sobie podłoże pod moją szopkę. Tak, dlatego tak robię. Dobra, ja sobie to w takim razie układam. Układam to wprost na ziemi, bez betonu żadnego. Być może będę chciał to zdemontować, nie chcę tu za dużo gruzu robić. Ziemia ubita wystarczy w zupełności na moje potrzeby.
Dlatego też tak to zostawię. Dobra, ułożę sobie te płyty, to do Was wrócę. Wracam do Was. Słuchajcie, położyłem sobie płyty. Jest tu 8 płyt, 500 na 500 mm. Stworzyłem taką oto stabilną podstawę. Płyty mają 7 cm grubości. Dojechałem nimi pod sam domek praktycznie. No pod sam domek, pod te bloczki, na których domek stoi. Tam jest gdzieś parę centymetrów jeszcze do deski domku, ponieważ no, za szeroką trochę podstawę zrobiłem. Ale to w żadnym razie nie przeszkadza, ponieważ kiedyś, jak będę może chciał tu zamiast tej szopki narzędziowej dobudówkę zrobić do domku, tak, w tym miejscu dobudówkę, czyli jakiś kibelek, do którego wchodzi się od środka być może, to będę miał już tu przygotowane wszystko, fundament znaczy, i tylko po prostu sobie tutaj ramiaka zbiję, deski, stelaż obuduję i wytnę wejście do środka. Ja w tym miejscu dzisiaj kończę tutaj. Pokażę Wam tylko, jak udało mi się uprzątnąć na ten moment w dniu dzisiejszym. Patrzcie, ile tego mam, ile palet. Masa materiału, masa drewna. Tu i będzie i ta szopka narzędziowa, i wędzarnia z tego. Wszystko wyciągnąłem stąd praktycznie, co się dało. Tu jeszcze mam słupy stalowe, które zaraz też przełożę. I na razie to złożę sobie na tej podstawie betonowej, którą ułożyłem. Nie ma potrzeby, żebym po prostu to gdzieś magazynował tu pod daszkiem, skoro to mogę przykryć folią, po prostu nic się temu drewnu nie stanie. Zwłaszcza, że jak mówię, mam już tutaj podstawę od ziemi, odizolowana będzie materiał, więc też raczej tam nic nie zgnije, ani nic się nie stanie z nim. Można powiedzieć, że jestem na finiszu prac. Tak dzisiaj kończę tutaj z tyłu pracę. Tak wygląda mój magazyn tymczasowy. Magazyn stali, czyli profili na słupki ogrodzeniowe oraz palet. Zaraz to jeszcze przykryję folią, żeby deszcz mi tego nie moczył w razie co. I także tak, widzicie, idealnie podstawa cała zapełniona. Także jestem zadowolony. To była akurat jedna z tych robót, które mogę zrobić na raty i po prostu skończę sobie jednego jakiegoś trochę bardziej pogodnego dnia i kiedy trochę lepiej się poczuję. Jeżeli chodzi o część tutaj domku, odzyskałem większość powierzchni pod zadaszeniem. Tu jeszcze mam trochę do uprzątnięcia, typu te plastiki jakieś, beton to wiadomo wykorzystam zaraz, krzesło. No i coś zrobić z tymi szpulami po kablach, jakieś stoliki czy coś. W każdym razie jest gdzie się schować przed deszczem, chociażby trochę mycia podłogi, trochę odpajęczania i będzie całkiem zarąbiście.
Kolejną rzeczą, za którą się zabiorę, jest malowanie tych oto ozdobnych, ciemnych elementów altany. Jak widzicie, ten kolor już troszeczkę zszedł, jest to zwykły impregnat. To producent zamaział po prostu dechy przed wysyłką. No i nie za bardzo mi się ten impregnat raz, że podoba, ponieważ wytrzymał niecałe 2 lata. No fajnie, że w ogóle wytrzymał, ale no powycierał się już strasznie. A dwa, tutaj producent poprzykręcał takie listewki maskujące takie oto łączenia tych paneli. To są te listewki. I te listewki już zdążyły popękać. Śruby, widzicie, nierdzewne nie były, tylko zwykłe, już zardzewiały. I ja chciałbym to po prostu, opatrzcie, jak się obłuszczyło, wymienić, odkręcić. I w tym celu kupiłem sobie takie troszkę ładniejsze kantóweczki, deseczki sosnowe. Je teraz będę impregnował, po prostu malował tą lakierobejcą, którą będę poprawiał malowanie tych elementów ozdobnych. Jak mi to wyjdzie, zaraz zobaczymy. Jestem pełen nadziei, że się uda bez problemów. Myślę, że zacznę od po prostu odkręcenia tych listewek, pomalowania tych, żeby w międzyczasie wyschła. Sobie w międzyczasie już potem będę malował całą resztę, to na końcu dokręcę, jak już obeschnie. Także co, zabieram się do pracy. Jak widzicie, tutaj już raz pomalowałem. Na próbę zobaczyć, jak to kryje pędzlem. Zmieniam strategię, nie będzie pędzla, a będzie wałek. Mi się wydaje, że będzie to lepsza opcja. Także co, próbujemy, nie? Czym będę malował? Ma dwa preparaty. Jeden kupiłem na wyprzedaży, drugi w normalnej cenie. Tylko nie popatrzyłem, że to jest do wnętrz. Mimo wszystko gdzieś robiłem próby i no ta lakierobejca nie zeszła jeszcze. Mam nadzieję, że chwilę wytrzyma, ale no zrobię tak, że pewnie pomaluję tym palisandrem, a na koniec machnę jeszcze tym węgę do zewnętrznych jakichś tam elementów i po prostu tam jej zabezpieczę, zrobi warstwę, która zabezpieczy mi to i będzie to ciemne, bo chcę, żeby to był jak najciemniejszy kolor. Jakie połączenie wyjdzie, zaraz się okaże. Pierwszy preparat to jest altax, drugi to Kolorit drewno. Dobra, naszykowałem sobie już taką gąbeczkę, to jest pad ścierny. Tutaj już górę, jak widzicie, przetarłem, jest dużo jaśniejsza niż przed momentem. I tym padem sobie po prostu przecieram to drewno, po prostu jakieś luźne elementy, pył, brud zetrzeć, żeby po prostu ta lakierobejca mi się tutaj możliwie jak najlepiej trzymała. Nie szlifuję tego jakoś bardzo, żeby tego koloru nie zetrzeć, nie ma to sensu. Tak to bardziej taki eksperyment i na szybko lekkie odświeżenie niż jakieś takie grubsze prace tutaj z mojej strony. A termometr muszę odkręcić. No wszystkie jakieś takie elementy trzeba podemontować niestety, żeby nic im się tu nie stało, żeby ich nie wybrudzić. O. Kamerkę na razie odsunę. O.
Trochę się sypie. Tak ma być. Znaczy ten cały kurz złazi stąd. Dobra, tej górnej belki na razie nie czyszczę. Przejdę sobie teraz, najpierw to pomaluję tutaj, będę to partiami leciał. I zdemontuję już resztę deseczek. Ostatnio zacząłem odkręcać, teraz skończę. O, jak widzicie, patrzcie, jaka jest różnica. To był ten kolor, ale to już jest i tak trochę wypłukany. A co zostało po wyczyszczeniu, albo to, co przed wyczyszczeniem. Jest bardzo duża różnica. I właśnie chcę to odświeżyć, żeby było ładnie po prostu, nie? I przy okazji, żeby to drewno trochę lat wytrzymało. O, te wszystkie pająki to obczyszczę. O, elegancko. Dobra, biorę sobie tą moją lakierobejcę i zaczynam wałkować. Zacznę od tej strony, już mam drabinę postawioną. Namoczę gąbeczkę. O. I w ten oto sposób będę to rozprowadzał tutaj. Jestem już w połowie tego pierwszego elementu, który maluję. Zobaczcie różnicę. Zdecydowanie drewno pociemniało, nabrało trochę innej tekstury. To jest na pewno jaśniejsze, poprzecierane po mojej wcześniejszej operacji. Tutaj wcześniej jeszcze pomalowałem kawałek słupka, tylko pędzlem. I to słupek strasznie się błyszczy, inaczej niż przy nakładaniu wałkiem. Na pewno wpływ ma na to, że więcej impregnatu na ten element poszło i zrobił taką warstwę śliską. A tu ładnie wszystko się w drewno wchłania, będzie, myślę, matowe, czyli taki efekt, jak ja chciałem uzyskać. Dobra, ja sobie to cisnę, maluję. W sumie nie będę wam tu czasu zabierał, nic ciekawego. Tak naprawdę to, co miałem pokazać, to pokazałem, czyli malowanie wałeczkiem. Mógłbym mieć większy wałeczek, na pewno by dużo to pomogło. Zaraz przejdę do tych innych elementów, to się z wami znowu połączę. Mam nadzieję, że na kamerce będzie widać, tak wygląda pomalowana góra. Pomalowany słupek boczny jeden. No i tutaj pomalowany praktycznie bok. I to jest pierwsza warstwa impregnatu. Pójdzie jeszcze na to jeszcze druga warstwa, ale na ten moment już to fajnie zaczyna wyglądać. Tutaj pozabezpieczałem miejsca, które nie chcę, żeby zostały pomalowane przeze mnie impregnatem, a w zasadzie lakierobejcą. Zabezpieczyłem tutaj taśmą, żeby po prostu odciąć jakoś ten kolor. Dobra, lecę dalej. Zabieram się zatem za test, czy druga warstwa mi się na tym moim lakierze uda teraz. Dlaczego? Ponieważ jest to inny producent.
Tej lakierobejcy. <clears throat> I nie mam pewności, czy mi się farba nie zważy. Tego też wcześniej sobie tutaj przygotowałem te deseczki, które będę przykręcał na górze. I sobie na nich spróbuję najpierw, zanim zmarnuję altankę. O, tu mam pomalowane te deseczki. I teraz sobie tutaj nowym wałeczkiem spróbuję maźnąć, jak to będzie wyglądało. A teraz biorę sobie ten mój impregnat, nalewam. O, może nie za dużo, żeby nie wyszło, że jak nie będę go używał, to nie marnować bez sensu. O. Rozrobię troszeczkę tutaj na podkładce, wymieszam, namoczę wałek. No i co? I testuję. Ja mam kolor dużo nie pociemniał, ale jest zdecydowanie ciemniejszy. I chyba w to pójdę. Machnę sobie resztę tym. O, patrzcie, elegancko. Spróbuję sobie jeszcze z boku altanki pomalować najbardziej suchy element, jaki mam na ten moment. Czyli tutaj. Elegancko, klasa. Lecę tym, patrzcie, jak to świetnie wygląda. Normalnie miodzio. Także ja sobie tutaj cisnę w takim razie. Nie no, petarda. Tutaj nie wygląda na to, żeby ta farba jakoś się zaczęła ważyć. Ten lakier znaczy musi dobrze być wyschnięty. Ten nie jest dobrze wyschnięty, więc nie powinno być problemów. Wchodzę na drabinę i maluję w takim razie. Tak jak w poprzednim ujęciu, tutaj też Wam pokażę, jak odróżnia się pierwsza warstwa pomalowana od drugiej. I z tej strony zacząłem tym razem malować od prawej i mniej więcej jak drabina jest, to na środku jest łączenie. Mam nadzieję, że to widać. Kolor zdecydowanie się pogłębił i jest taki przyjemniejszy, ciemny dla oka. Mi się to bardzo podoba. Jeszcze zobaczymy od frontu, jak to będzie wychodziło. Tam lepsze oświetlenie teraz będzie lepiej widać na pewno, ale ja jestem bardzo zadowolony. Powiem Wam, robi to robotę i cieszę się, że zabrałem się za to malowanie teraz. I tak jak myślałem, od frontu chatki dużo lepiej widać różnicę w kolorze. Po prawej stronie malowane drugą warstwą, po lewej to jest pierwsza warstwa impregnatu, a czy lakierobejcy. I w zasadzie prawa strona dużo lepiej wygląda. Mam nadzieję, że już cała chatka tak będzie wyglądała i na parę lat to starczy. Dobra, jadę dalej z tematem.
Skończyłem malowanie. Chatka wygląda w tenże sposób. W tej chwili będę przyczepiał listwy ozdobne. Dokładnie te listwy, one mi już wyschły. Jeszcze po montażu raz je machnę, żeby wyrównać kolor. Jak będę to montował? Będę montował to na pewno za pomocą wiertła i bita do wkręcania i wkrętów. Będę nawiercał deseczki, żeby nie popękały. Jest to konieczne niestety. W moim przypadku inaczej nie umiem. Ok, wchodzę tutaj. Ops. Wkrętareczka. I wiertareczka. Dobra. Spoko to powinno być. Także ja sobie tutaj nawiercę po prostu tą deseczkę. Przeszło. Przeszło. Dobra. Złapię sobie tu wkręt od razu. Dobra, mam wkręcone. Teraz przykładam sobie, przymierzam. I chcę, żeby mi się po prostu w ten sposób te deseczki zeszły. O. Że po prostu ta od frontu maskowała mi troszeczkę tą z tyłu. W tenże sposób. Tak, będzie tak, będzie tak. O. Ta deseczka jest trochę krzywa, więc nie wiem, czy jej nie przykręcę z boku, a tej nie dam tutaj. Będzie chyba lepiej. Mi się wydaje i chyba tak zrobię. To ja ją tu przykręcam najpierw. O, i teraz ta powinna wejść tu. Siedzi, siedzi. Drugą łapię i tyle. Nikt z tego strzelał nie będzie, nie? Dobra, i tu łapię już ostatecznie. Siedzi.
No i elegancko. Na podsumowanie malowania tutaj jeszcze zrobię taką rundkę, żeby Wam pokazać domek, jak już wygląda po pomalowaniu dwoma warstwami lakierobejcy. Elegancko, obyło się bez jakichś większych demontaży elementów. O, od razu, jak nówka sztuka. Zostało mi jeszcze pomalować tym jaśniejszym, tę jaśniejszą część, ale to muszę pomyśleć, co zrobić z tym impregnatem, ponieważ nanosiłem go pistoletem i zrobił się trochę taki kożuch, taka skorupa na wierzchu i chyba będę musiał to szczyścić, więc najpierw pomyślę, jak to szczyścić, a dopiero będę myślał, czym to pomalować. Ale myślę, że jeszcze w tym roku uda się to zrobić.